Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy, co jest przed treningiem oraz po treningu oraz w czasie treningu, co pić. Zaznaczam, że na skład ciała nie ma wpływu, czy zjemy posiłek przed treningiem, czy aktualnie zaraz po treningu, czy śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia, czy kolację zjemy, czy nie zjemy. To nie ma znaczenia. W skali dnia liczy się kaloryka oraz ilość dostarczanego białka. Jeżeli chodzi o skład ciała, czyli o proces masowania, czyli budowania tkanki mięśniowej oraz proces odchudzania, czyli właśnie spalania tkanki tłuszczowej, nie ma timing posiłków, nie ma znaczenia w ogóle. Posiłek przed treningiem powinien być lekko strawny, posiadać mało błonnika, małą ilość tłuszczy, praktycznie znikomą, wysoka zawartość węglowodanów, to będzie około 80 a 100 gram, czyli przypada około 1 do 1,2 grama na kilogram masy ciała oraz żeby zawierał dużo minerałów oraz witamin. Dobrym przykładem będą jogurt z płatkami i tutaj najlepiej by wpadły płatki na przykład jaglane. To jest taka lekka słodycz w porównaniu do owsianych, a poza tym owsiane posiadają 12 gram błonnika, to jest dosyć dużo, a jaglane w właśnie też 100 gramach mają 3 gramy i to zapobiega nam jakimś problemom gastrycznych w czasie treningu, czyli mają po prostu mało błonnika. No i również posiadają dużo magnezu, co jest bardzo korzystne dla skurczu mięśni, a właśnie skurcz mięśni to jest nasz trening po prostu. No i co jest najważniejsze, są węglowodanami złożonymi, nie są węglowodanami prostymi, czyli energia jest stopniowo dozowana, po prostu stopniowo się uwalnia ta energia, a w przypadku jakbyśmy zjedli jakiś słodki batonik albo ogólnie jakąś słodycz, ciastko czy coś, albo wafle ryżowe, bo to też jest wysoki indeks glikemiczny, ale głównie chodzi o cukry, no to energia by była od razu do góry i od razu by był spadek, a nam na tym nie zależy. Zależy nam, aby cały czas ta energia była stopniowo uwalniana i podczas całego treningu, żebyśmy właśnie mieli siły, a nie, że nagle są spadki i trzeba cukier uzupełnić. Właśnie to nam zapewni posiłek przedtreningowy o wysokiej zawartości węglowodanów, ale nie prostych, tylko złożonych albo tak średnim indeksem glikemicznym. No i również różne makarony al dente. Możliwości jest wiele, ale tak jak mówiłem, wysoka zawartość węglowodanów, mało błonnika, zero tłuszczu i troszkę białka, mniej więcej 20 gram będzie ok. Jak już mówiłem, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej czy budowanie masy mięśniowej, timing posiłków, czyli pory, o której je spożywamy, nie ma kompletnie znaczenia, czyli możemy trenować na czczo, ale tutaj bym polecał jakieś 10 gram węglowodanów, obojętnie jakiej postaci, przed treningiem, aby dostarczyć glukozę do krwi, do mózgu, ponieważ mózg steruje naszym układem nerwowym, a właśnie to układ nerwowy powoduje to, że jest wysyłany impuls do mięśni I podnosimy ciężary, czyli jest nasz trening. W czasie treningu polecam pić wodę mineralną, nie żadne słodkie napoje gazowane czy niegazowane. Woda mineralna jest najlepsza. Też polecam taką miksturkę na 1,5 litra wody, 3 łyżki miodu, pół łyżki soli oraz parę kropel cytryn i sobie to popijać na treningu, co jakiś czas jakiś łyk i jest idealnie nawodnienie. Oraz inne tego typu mikstury gdzieś tutaj się pojawią, jakieś tam różne jeszcze wersje. Możesz sobie zapauzować i po prostu przepisać, albo sobie od razu zrobić. Po treningu, jeżeli trenowaliśmy na czczo, no to polecam jak najszybciej uzupełnić glikogen, aby rozpocząć odbudowę naszych mięśni, zatrzymać katabolizm, ponieważ na czczo to już dosyć długa przerwa jedzenia. Dlatego właśnie po treningu, jeżeli trenowaliśmy na czczo, jak natychmiast zacząć spożywać posiłek. Tutaj posiłek składałby się głównie z prostych węglowodanów, też około, no to już tam nie ma ilości, to też z prostych węglowodanów 80 a 100 gram, do tego mniej więcej 20, a nawet 50 gram białka będzie optymalnym pomysłem. Tutaj wspaniale sprawdzą się potreningowe banany wraz z odżywką białkową. Tutaj wspaniale sprawdzą się potreningowe banany wraz z odżywką białkową. Banany tutaj wspaniale nam uzupełnią potas, który właśnie utraciliśmy podczas treningu. Wszelkie makarony z serem, czy też makaron ze szpinakiem i kurczakiem. Wspaniały pomysł po treningu, smaczne. Możemy jeść, <laughs> smacznego. To było na tyle. Jeśli się podobało, to się cieszę. Jeżeli chcesz jeszcze więcej takich filmików otrzymywać, no to naciśnij czerwony przycisk subskrybuj gdzieś tu chyba, pod filmikiem. No i widzimy się następnym razem. Siemaneczko!